Cześć, siemanko, dziś sobie zagramy w League of Legends, no i przypominam od razu, ja się uczę dopiero grać, nie jestem jakiś super, dopiero się uczę, tak więc
Trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Bohaterowie chodzą głodni.
nie mówcie, że jestem słaby, nie hejtujcie mnie, proszę. Dobrze, sobie tutaj pokampimy.
Ty masz problem. Ja. Głowa do góry! Honor to rdza na tępym ostrzu.
Opie, przestań.
Lepiej się schyl!
Skam. Ej.
Nie okiełznasz wszystkiego. Ty tylko nie tęsknisz.
Dobrze, atakujemy ich powoli, powoli, ale atakujemy. No, nie dostał, było blisko.
Swoje wartości.
No, dostał, obiłem go tam troszkę, ale mówię, to jest takie nie, nie, nie,
Trzymam je w skarbcu.
Pierwsza krew.
nie za dobra. To jest nie dobra taktyka, podchodzić tam bliżej, ja sobie tak tutaj będę stał
Sojusznik pokonany.
i będę czekał. Ojej, oj, źle rzuciłem teraz.
Kolejne prawo dostosowuję do swoich potrzeb.
Ładnie sto zadałem. No teraz robi nie za fajnie, bo...
Bogactwo ma być wielu wszędzie.
Dobra. Jak najszybciej muszę ich tutaj zbić. Dobrze. Tu sobie oczywiście jak najbardziej tutaj ulepszę. Zaczekamy.
Lepiej się schyl! Jedyne, co podziwiam, to niebo. Głowa do góry! Królowie się zmieniają, ale złoto pozostaje.
Koniec serii.
Tą postacią, tą postacią ogółem o wiele lepiej mi idzie grać. On się tu w krzakach
Przeciwnik pokonany.
Lepiej się schyl!
najprawdopodobniej ukrył, nie?
Przeciwnik
Dobra, idę sobie manę
Lojalność się buduje, a nie
pokonany.
odnowić.
zdobywa.
Dobrze, lecimy, lecimy. Taktyka jest taka, żeby na odległość ich robić, no ale tak jak mówię, ta mana to jest największy tutaj problem. Dwóch wrogów, no to nie. Nie dla mnie, że tu idzie gościu mi pomóc.
To nie kradzież, jeżeli są martwi.
Teraz zacznie się chaos, że tak to nazwę.
Ojej, oj. Dobra, tych zbijemy. Teraz już tutaj tak nie atakowali. Hmm, nie trafiłem w niego niestety.
Głowa do góry! Bierz pieniądze i znikaj.
Oj, nie mam jeszcze tego Q.
Kroczaj, uderzaj mocno.
Sojusznik pokonany.
Ojej, oj, chciałem wyjść z tego, nie zdążyłem.
Stawiam go.
No, nie tym razem. Znowu many mi powoli będzie tutaj brakować. No to nie do, za dobrze. No już mam, many właśnie nie mam, o tym mówię. No i dupa.
Zostałeś pokonany.
Tak jak mówię, to mam największy problem. Normalnie bym go, by, by nie atakował mnie, bym go jeszcze zaatakował tą Q. Ale niestety. Nie wiem, czy to markę się opłaca aktualnie, ale no zainwestuję, no zobaczę jeszcze.
Sojusznik pokonany.
Hmm, teraz coś by się opłacało zainwestować. W tego młota będzie trzeba, jeszcze sobie muszę to dokupić. Dobrze.
Nie okiełznasz istnienia.
No nie jest łatwo na pewno.
Królowie się zmieniają, ale złoto pozostaje.
F-kę zaraz użyję. I F-kę mam dostępną, ja sobie już tutaj ucieknę.
Lepiej się schyl!
Zostałeś pokonany.
Użyłem tej E, ale no. Ni niestety już miecza nie odepnę. Nie, odep nie odepchnę. Magię odepchnąłem, ale no cóż. Trzeba sobie teraz kupić te, ten młot. On tutaj da mi dwadzieścia pięć aż do ataku. Tutaj trzeba ich ewidentnie zniszczyć.
Szakale.
No kurde. Zrobimy sobie miksturki zaraz po mojej drugiej.
Koniec serii. Koniec serii.
Rozpętała się
No ta postać jest wolna. Też tak ogólnie. I nikt mi nie pomoże aktualnie.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Ogólnie na tej grze jest najgorzej. Ja mam tutaj za ciężkich wrogów.
Zniszczono twoją wieżę.
Nikt mi nie chce też pomóc.
A nie zdobywa.
Super. Nie.
Przeciwnik pokonany.
Ogłuszyłem go. Jakim prawem?
Zostałeś pokonany.
Kurde bele. Nie wiem, jak mnie trafiła, nie wiem, jak mnie w ogóle widziała, ale dobra. A to kurde, przeteleportowała się.
Sojusznik pokonany.
Dobra, od razu się leczę.
Sojusznik pokonany.
Honor to rdza na tępym ostrzu.
To jest na środku, dobra. Ewidentnie R K.
Koniec serii.
Nie okiełznasz pustyni.
Przeciwnik pokonany.
Dobrze, wieża kolejna zniszczona.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Sojusznik pokonany.
No tutaj tarcza na magię mi pomogła, ale też to...
Przeciwnik pokonany.
No nie, byłem bez szans. Nie wiem, jak, jakim prawem po-, przeciwnicy są tak mocni, jak oni to robią, no...
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Zniszczono twoją wieżę.
Z-, ewidentnie za du-, za duża ranga, tak jak mówię. Chyba gościu miał sto czterdziesty siódmy level, przynajmniej ja mam siódmy level. Dopiero zaczynam. Więc to jest tak pogrania z przyjaciółmi, a bez, no to może powinno, powinno mi iść lepiej. No.
Zostałeś pokonany.
Myślałem, że się skryję dalej, przy, tam dalej, w, tutaj w krzakach, ale no niestety.
Przeciwnik jest legendą.
Ewka mi się odnowiła, teraz będzie mi łatwiej. Nie mam potek na leczenie, zapomniałem o nich.
Walczę o coś, ale za to nie zginę.
I patrzcie teraz, jak wszyscy się na mnie rzucą.
Zostałeś pokonany.
Nie mam co zrobić. No nie mam. Trzech na mnie się otoczyło. Ani jednego bym nie zabił, teraz tylko stać na daleko, no niestety.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Przynajmniej jednego.
Udało ci się zabić wroga.
Przynajmniej jednego zabiłem. Przynajmniej jednego. Coś się udało zrobić wreszcie.
Zniszczono twoją wieżę.
I nic.
Zostałeś pokonany.
I już. <laughs> Dead. No.
Ty masz problem. Ja cenę.
I znowu nie mam co zrobić.
Przeciwnik jest legendą.
Jestem za słaby po prostu. Teraz trzy osoby, no, potwierdzą. Dobra, to już, to już ewidentny koniec. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Do następnego. No i cześć.
Porażka.